Ale proszę nikomu nie mówić. Tak, to prawda. <laughs> Ja nie do końca czuję się pisarką. Bardzo się cieszę, że taka przygoda mi się w życiu zdarzyła. Ja nie do końca czuję się pisarką, chyba bardziej czuję się nauczycielką. No, czuję się też bardzo wyraźnie matką, ale pisanie, nie ukrywam, jest w moim życiu bardzo ważne. Uwielbiam pisać, uwielbiam pisać książki, uwielbiam kontakt z czytelnikami i bardzo się cieszę, że taka przygoda mi się w życiu zdarzyła. Myślę, że moje pisanie to jest bardziej przygoda niż zawód. Ta praca pisarska jest bardzo trudna, jak muszę ją godzić w szkole, ponieważ idę do szkoły, wracam. Mam mnóstwo różnych zajęć takich typowych dla każdej kobiety i jak dom idzie spać, to wtedy ja zaczynam pisać. Albo jak już nie mam na to siły, to też idę spać, tylko nastawiam sobie budzik na bardzo wczesną porę, taką, że jeszcze muszę zacząć pracować przy świetle. Także tak wygląda moja praca. Od jakichś 4 lat nie miałam wakacji, takich typowych dla nauczyciela, ale staram się sobie radzić. Czas pokaże napisałam z myśleniem, ze zbieraniem <laughs> wszystkich faktów w 2 lata. Chociaż wiem, że są tacy, którzy uważają, że to bardzo długo. Jestem też przerażona tym, że Czas pokaże jest dosyć obszerną powieścią i tak jak pisałam, to byłam przekonana, że niektórym zajmie przeczytanie tydzień, a tu się okazało, że przeczytałam w 2 dni, kiedy następna. I to jest takie z jednej strony bardzo oczywiście radosne dla mnie, że czytelniczki wchodzą bardzo w świat, który tworzę, chcą go poznać, poznają i chcą w nim zostać. Natomiast no, książki się długo pisze w porównaniu do tego, jak się je czyta. Ja się bardzo staram, żeby moje życie się nie zmieniało. Żeby to, że piszę książki, że się spotykam z czytelnikami, że te książki są w księgarniach, zupełnie nie miało wpływu na moje życie osobiste, na moje życie prywatne i to tak naprawdę jest moją ambicją, żeby moje życie było wciąż takie same, a to, co się zmienia, to żeby te zmiany dotyczyły bardziej tego, co się dzieje w rodzinie. Oczywiście czekamy na tylko zmiany na lepsze. I bardzo się staram, żeby to zupełnie nie miało wpływu na moje życie osobiste.
Inspiracji do książek szukam wszędzie, jestem zafascynowana ludźmi i myślę, że to z tej fascynacji ludźmi właśnie powstają moje powieści, ponieważ mam takie szczęście w życiu, że poznaję bardzo dużo bardzo wartościowych osób. Mam grono bardzo wiernych przyjaciół i tak naprawdę to dzięki moje książki, myślę, powstają dzięki temu, że spotkało mnie w życiu bardzo dużo miłości i bardzo dużo przyjaźni. I są to wartości, które pozwalają mi na to, żeby siadać, pisać o ludziach i myślę, że wierzyć w ludzi bardzo mocno, wierzyć w to, że oni są dobrzy i myślę, że tutaj stąd jest taka specyficzna atmosfera moich książek, chociaż nie ukrywam, Czas pokaże jest troszeczkę inną powieścią niż trylogia o szczęściu. Jest trochę inny świat pokazany i nie jest to jakiś taki typowy zabieg literacki w podejściu do świata, tylko ja po prostu wierzę w to, że świat jest bardzo różny i trzeba ten świat pokazywać takim, jakim on jest. I myślę, że to najbardziej fascynuje też mnie w moim prywatnym życiu, że obracam się w bardzo różnych światach. Że mam taki swój świat domowy, świat zawodowy. Teraz do tego świata dołożyłam właśnie przygodę z pisaniem, dzięki której poznaję wielu fascynujących ludzi, wiele fascynujących historii moich niektórych czytelniczek, czytelników, pochwalę się. I tutaj właśnie ta wędrówka po światach bardzo różnych pozwala mi na to, żeby widzieć ten świat w bardzo różnych kolorach. On jest taki jak tęcza. Są kolory wesołe, a są mniej wesołe i o tym są moje książki. Czasami jestem nawet zdziwiona, że dostaję tyle takich bardzo osobistych listów i nie ukrywam, że te listy działają na mnie terapeutycznie, zwłaszcza jeżeli ktoś pisze, że moje książki działają na kogoś terapeutycznie, że kobiety zaczynają widzieć to, że w życiu bardzo ważne są marzenia, że bardzo ważne jest to, żeby swojego szczęścia szukać bardzo blisko siebie, żeby zauważać małe rzeczy, ponieważ jak zauważamy małe rzeczy, takie dobre rzeczy wokół siebie, to nie tracimy czasu na szukanie czyjegoś szczęścia, a czyjeś szczęście nie zawsze nas niestety cieszy, bo taki jest człowiek, bo czyjeś szczęście dużo łatwiej zauważyć niż swoje. Więc To jest dla mnie właśnie bardzo ważne, że czytelniczki dzięki tym książkom potrafią zacząć skupiać się na sobie, na swoich historiach i wierzyć w to, że to, jakie jest nasze życie, bardzo często zależy od nas samych i od naszego podejścia. I to nie tylko do siebie, ale też do innych ludzi. Wierzę w to, że dobro po prostu wraca. Ja miałam takie marzenie. Ja o tej książce Alibi na szczęście myślałam bardzo długo. Nie było czasu, żeby usiąść i pisać. I kiedy pojawił się ten czas, to pomyślałam sobie, że właśnie warto uwierzyć w to marzenie i uwierzyć w to, że marzenie może się spełnić. Chociaż pisząc Alibi zupełnie nie myślałam, że to będzie książka. Po prostu zrobiłam to dla siebie. I później los, jakby to powiedzieć, myślą mojego męża zadecydował, że będzie książka i to się tak jakoś potoczyło. Bardzo się cieszę, że to właśnie tak wyszło, że nie wysłałam tego sama, że nie musiałam się denerwować. Chociaż ja za każdym razem, jak wychodzi moja książka, jak się wydaje książka, to się denerwuję, co będzie, jak będzie. To jest trochę tak jak dziecko. Jak się dziecko dorasta do pewnego wieku i trzeba sobie zdać sprawę, że ono jest już odrębnym bytem, że ono musi iść do świata, że już więcej się nie da zrobić, że już wszystko, co mogliśmy, to zrobiliśmy i trzeba powiedzieć idź i dziel się dobrem po prostu. Mam taką zasadę, że jak piszę książki, to nie czytam. I to jest odpowiedź, dlaczego nie czytam, jest bardzo prosta. Ja po prostu nie mam czasu wtedy na to, żeby czytać. Poza tym jestem takim czytelnikiem, <laughs> chyba takim, jakim moje prywatne czytelniczki, że jak coś biorę do ręki, coś mi się podoba, to świat przestaje istnieć i chcę to przeczytać szybko, chcę szybko wiedzieć, co się dzieje z bohaterami, wchodzę w świat. I to jest po prostu niemożliwe, jak piszę swoją książkę, bo żeby ją pisać, to też muszę wyrywać te minuty, godziny czasowi. Zwłaszcza, że jak już siadam i piszę, to ten czas biegnie bardzo szybko. Jest pierwsza w nocy i w ogóle zupełnie nie wiem, że to ta godzina i nagle widzę, że świta. No i to jest takie z jednej strony fajne, a z drugiej strony męczące. Teraz na razie nie piszę, chociaż nie ukrywam, głowa mi już pracuje, ale proszę nikomu nie mówić, zwłaszcza mojej rodzinie. Co teraz czytam? Teraz czytam książkę Pauliny Simons-Tuli. Bardzo lubię książki tej autorki. Jeżeli chodzi o autorki polskie, lubię Marię Nurowską, bardzo lubię jej książki. No i Paulinę Simons tak naprawdę. To są takie powieści z rozmachem.
No, będzie to na pewno kolejna historia o ludziach, którym życie komplikuje się i którzy chcą być po prostu szczęśliwi pomimo tych wszystkich komplikacji, które są nieuniknione, bo przecież nie ma w życiu, ja nie poznałam jeszcze w życiu człowieka, który przeżywa tylko dobre chwile. Myślę, że bilans w życiu każdego jest gdzieś tam na zero, że żeby doceniać dobre chwile, musimy przeżywać też te trochę gorsze.